Co cię uwiodło do Colway?
Mnie w Colway uwiodło przede wszystkim trzy rzeczy. Nie znajdziecie lepszego, lepszej firmy, gdzie uczą, płacą i bawią się. Dzięki tej firmie uczyłam się znaleźć siebie. Uczyłam się zdać z siebie. Uczyłam się brać. Uczyłam być w relacji z ludźmi, którzy co dzień otaczają mnie. Być może to brzmi przesadne, ale tak naprawdę ja znalazłam miłość życia, która ma na imię Colway.